Siemano, witajcie, ja jestem e, Antix i witam was w następnym filmie na moim kanale z Piggy. Dzisiaj gramy sobie w chapter, który to chapter czwarty, czyli Forest. I tak, jest ze mną mój kuzyn, dołączył od razu, e, więc no, będzie odcinek z kuzynem.
Hello.
E, on będzie pisał na czacie, jak będzie chciał coś pisać, ale dzisiaj robimy Forest. Cztery tygodnie później. Mm, I myślę, myślę, że te potwory były, były naszymi przyjacielami. Robi się późno. Może powinniśmy odpocząć. Okej. I tak, dzisiaj mam zamiar przejść Foresta, czyli las, i school, czyli szkołę. Dobra. Dogi, gdzie jesteś? No i to, co widzieliśmy na poprzednim filmie, Dogi został mm, zainfekowany, więc zobaczymy. O, no napisał cześć widzowie, więc możecie się również z nim przywitać. Yy, będzie on na niektórych filmach, może nawet jeszcze z głosem. Mam zielony klucz. Otwieram. Otwieram drzwi i biorę czerwony. I otworzę te drzwi, zobaczymy, może tu coś będzie, może, może. Nie, nie, tu nic nie ma. Dobra, zrobiłem to. I tak, ogólnie mam nową moc, yy, czyli moc duplikowania się. Wow, <laughs> okej, dobra, to było lekko ryzykowne. Yy, tam był żółty klucz, ale nie mamy planka jeszcze. Mhm, plank jest tutaj, no dobra. Dobra. O, o! Czekaj, wezmę ją od ciebie. Chodź, chodź. Mm, mam młotek, mam młotek. Młotek, ale ogólnie to może być odcinek, w którym po prostu powiadomię was, że mm, wiecie, że, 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 że można ze mną zagrać i właśnie byśmy zagrali wtedy w Piggy. Yy, I dobra, kuzyn już tutaj z tego co widzę otwiera przejścia wrenchem. Oho, również się sklonował. Nie wiem, który to on prawdziwy. Mam nadzieję, że <clears throat> Piggy nie zabiła jego prawdziwego. Dobra. Mam torcza świecącego, więc od razu pójdę go odłożyć, bo jak zresztą pamiętacie, przed chwilą odpaliłem ważną dla nas rzecz. Oj. Czyli to, dobra. Okej, robimy sobie teraz tak. I idziemy. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie to było. Y, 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 y. Oj, siema. Znowu się widzimy.
A to się tak robi. No, tak jak mówiłem, dzisiaj mam zamiar przejść jeszcze szkołę. Ty, on zginął? Nie słyszałem dźwięku, chyba nie zginął. Kurde, oby. Nie, mój kuzyn jest dobry w Piggy. Raczej nie powinien zginąć, raczej nie powinien zginąć. Gdzie jest, gdzie jest przejście? On żyje? Czekajcie. Okej. Przy... Uwolniłeś się, uciekłeś. Halo? Czy ktoś tutaj jest? Okej. Twój kuzyn zginął, nie? Ale dobra, udało się przejść, ale ja to będę musiał potrenować jeszcze. Nazywam się mister P i, i potrzebuję, żebyś uwolnił mojego przyjaciela ze szkoły. Okej? Wygląda na to, że wchodzę. E, no. Więc lecimy. Szkoła, szkoła też ćwiczyłem, bo gdy próbowałem nagrywać, to zawsze mi się nie udawało, bo nigdy nie potrafiłem znaleźć książki, a książka jest akurat niezbędna, żeby przejść szkołę, więc aha, książki też, też teraz nie ma w tym miejscu, no to kurde, <laughs> to nie wiem. Okej, niebieski klucz. Może być tak, że mamy pograne, albo może być tak, że... Ty, co jest? O... Ktoś zginął? Mój kuzyn zginął? Eee, czemu ja mam w ogóle taki znacznik? Ty, niebie... Ej, niebieski kluczyk od razu tutaj. Okej, to jest ten bezuży- bezużyteczny pokój. I książki tutaj nie ma. O, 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 kuzyn idzie. Uważaj, uważaj, Piggy tu jest. O, sklonował się.
The next day.
Oby pojawiła nam się teraz książka w miejscu, które przynajmniej znam. Okej. Znowu chyba najbardziej bezużyteczny klucz. Otwieram. Okej, tu nic nie ma.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Ale czasami był tutaj wrench. O, masz pomarańczowy. To jest klucz. Dobra. Więc witam was po krótkim cięciu, ale przepraszam, ktoś mi do pokoju wszedł. Ej, zębatka? Ej, czyżby tam była zębatka? Czy to może był jednak klucz? Bunny. Mar- mam marchewkę, no super. Nawet jeszcze nie odblokowaliśmy tego pokoju. Tak, to jest ewidentnie green key. Kuzyn chyba na razie nie zginął, więc trzyma się. O, siema. Mam książkę, ej. Mam książkę! O, młotek masz, to git.
Dobra, musiałem... <laughs> O, zablokowała się w podłodze. Wiecie co? Ja wezmę marchewkę. Ja wezmę marchewkę, żeby uśpić tą Piggy na... Oj. Dobra. O, a nie, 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 ej, żyję! Ej, do... Wow, ale się przestraszyłam. I z tego powodu, że nie mamy wrencha, to też nie mamy czerwonej zębatki. Tylko gdzie może się pojawić wrench? Czekaj, zabiorę ją od ciebie. Zabiorę, zabiorę. To nie. No, to jest jakiś tajny kod w ogóle. Co może być tu? Ej, a może... Nie wiem, czy by zębatka była w e, najbardziej bezużytecznym sejfie. Dobra, siema. To tylko mój klon. Nie wiem, <laughs> nie ma zielonego. Kurde, a się przestraszyłem. Ajajaj. Ten odcinek będzie jeden z dłuższych. Nie no, czemu? O, wow. Mam zębatkę. Mam zębatkę. Ej, dobra, nie. Dobra, wiecie co? I mam też wrench. Mam też wrencha, co jest bardzo dobrze. E, więc no, po prostu jestem ślepy i nie zauważyłem. Jedna zębatka leży w niebieskim pokoju. Czyli niebieski pokój to nie jest bezużyteczny pokój. To. Młotek. Chodź. No Piggy. O. Młotek trzeba. Oj. O, no i znowu. I dobra.
Here we go.
Invincible.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.